Naszymi gośćmi będą oczywiście medaliści dzisiejszych zawodów, czyli Dawid Lampart, Sławomir Musielak oraz Patryk Dudek. Jako pierwsze swoje słowa skieruję oczywiście do Was wszystkich. Gratuluję w imieniu organizatorów za osiągnięcie tak dobrych rezultatów. Dostarczyliście kibicom wielu emocji na torze, ale przejdźmy może do pytań. Dawid Lampart, wielka niespodzianka, bo e, chociaż pokazałeś się nieraz już w zawodach biegowych z bardzo dobrej strony, e, pokazałeś się też, że potrafisz jeździć na torze w Lesznie, aczkolwiek mało faworytów, e, zwłaszcza wypowiadających się w mediach, e, typowało się na podium, a ty udowodniłeś wszystkim, że e, jadąc zębem zdołałeś wskoczyć na podium młodzieżowych indywidualnych mistrzostw Polski.
No tak, od początku sezonu jakoś te wyniki idą w górę. W lidze czuję się coraz lepiej, robię coraz więcej punktów. Myślę, że to zaowocowało w miarę dobrym wynikiem w finale Mistrzostw Polski Juniorów.
Nie wiem, czy można mówić o miarę dobrym <laughs> wyniku, jeśli to jest brązowy medal. Jak ci się jeździło dzisiaj w Lesznie? Jak ten tor był przygotowany?
No w Lesznie, z tego co pamiętam, jeździłem ostatni raz chyba dwa lata temu i to niecałe okrążenie. No ale to dzisiaj był tor dobrze przygotowany. Troszkę, troszkę tak, troszkę się skrobał i akurat spasowało i się z tego cieszę.
Skoro mówisz, że jeździłeś dwa lata temu, a dzisiaj tak dobry rezultat, co okazało się kluczem do sukcesu właśnie w tych dzisiejszych zawodach?
Ja myślę, że dużo jazdy na co dzień i no i właśnie chyba to, to był ten klucz do sukcesu.
Dziękuję ślicznie. Drugie miejsce Sławomir Musielak po pasjonującym biegu dodatkowym. A Sławku, jak byś ocenił start w dzisiejszych zawodach?
No myślę, że start dzisiaj był bardzo udany, bo te, te podium brałem w ciemno, można powiedzieć. Bardzo dzisiaj liczyłem na te zawody, bo wiadomo, jechałem u siebie na, na swoim torze, gdzie często tutaj trenujemy, także przed tym finałem też jeździliśmy dzisiaj rano za, za pomocą trenera, któremu serdecznie dziękuję za to, że umożliwił dzisiaj wjecha, wjechanie na tor, na tor i, i sprawdzenie tego sprzętu do końca. No szkoda tego, wiadomo, biegu dodatkowego z Patrykiem, gdzie, gdzie już, gdzie już prowadziłem, prowadziłem ten bieg, ale mój błąd. Troszeczkę odsunąłem się od tego krawężnika i Patryk skoczył już. Później jechał tą dobrą ścieżką i nie oddał zwycięstwa, ale dla mnie to jest to ogromny sukces, bo wiadomo, za dużo nie jeżdżę w lidze, jeżdżę tylko te młodzieżówki, a, a dzisiaj w finale myślę, że zaskoczyłem i, i z tego jestem zadowolony.
Z Patrykiem i innymi zawodnikami, chociażby z, z Maćkiem Janowskim, czy, czy zawodnikami Falubazu innymi Zielona Góra, na przykład z Grześkiem Zengotą, dosyć często rywalizujecie w młodzieżowych drużynowych mistrzostwach Polski, w Zachodniej Lidze Młodzieżowej, w młodzieżowych indywidualnych mistrzostwach Wielkopolski. A czy taka ilość startów pozwala wyczuć odpowiednio swojego przeciwnika? Czy czułeś, że właśnie Patryk taki manewr wykona w ostatnim biegu?
No, powiem szczerze, że nie spodziewałem się tego ataku. Myślałem, że, że, że wjadę z tego wirażu jako pierwszy. Jednak Patryk wybrał dobrą ścieżkę i uciekł. Wiadomo, dużo jeździmy w tych zawodach młodzieżowych i dużo razy możemy się razem sprawdzić. Ale dzisiaj Patryk był górą. Serdecznie mu gratuluję. Bardzo dobre zawody objechał. Ale wiadomo, wszyscy, wszyscy walczyli, bo wielu innych faworytów. Myślę, że dzisiaj cała trójka zaskoczyła.
Sławku, ten sukces nie, nie byłoby go bez pomocy pewnych osób. Czy chciałbyś komuś podziękować? Masz ku temu wyśmienitą okazję. Czy chciałbyś komuś podziękować, kto przyczynił się właśnie do tego srebrnego medalu?
No dokładnie tak, dokładnie. Jest, jest tych osób bardzo wiele. Przy okazji serdecznie dziękuję. Jest to w pierwszej kolejności na pewno trener Czernicki, który bardzo mi pomagał. Także moi pomagierzy Waldek Kałużny i kuzyn Rafał. Także mechanik Andrzej Krawczyk, który przygotowuje mi silniki i jestem bardzo z nich zadowolony i na pewno sponsorzy, którzy przyczynili się do tego, aby, te, aby ten sprzęt był w odpowiedniej jakości, odpowiednio szybki i, i, i na pewno kibice, którzy dzisiaj tak licznie zgromadzili się na stadionie, by nas dopingować i bardzo serdecznie dziękujemy, bo, bo to czuć, gdy, gdy, gdy się jedzie i, i się startuje ten, ten doping kibiców. No szkoda tego ostatniego biegu, mogłem wygrać, ale no cóż, Patryk był lepszy.
Spokojnie, następnym razem.
Taki jest właśnie sport, takie są jego uroki. Patryk Dudek, siedemnastolatek, który przebojem wdziera się do najlepszej klasy rozgrywkowej, wdziera się do Centernet Mobile Speedway Ekstraligi, a także dzisiaj pokazał swoją klasę na torze w Lesznie. Patryku, jak oceniasz dzisiejsze zawody?
No, lepiej sobie ich nie mogłem wyobrazić. Czułem się normalnie jak Adam Skórnicki w tamtym roku. No, start i z przodu byłem, no tam mało tam w pierwszym biegu trochę podpuściłem Sławka tym przegranym startem, by wygrać ostatni bieg z nim. Ale jestem naprawdę zadowolony z dzisiejszego wyniku.
Tak jak wspomniałeś, raz udało Ci się wygrać, raz udało Ci się przegrać. Czy po tym pierwszym biegu wyciągnąłeś jakieś odpowiednie wnioski, czy pomoc taty, który zawsze jest z Tobą, jest nieoceniona w takich zawodach?
No w pierwszym biegu przed samymi zawodami chyba lekki stresik mnie dopadł i po prostu zaspałem start i to była przyczyna przegranego biegu. No a później się z tatą przełożyliśmy i było coraz lepiej.
<laughs> Mówisz, przełożyliśmy się z tatą. Czy właśnie te dobranie odpowiednich przełożeń było właśnie kluczem do sukcesu?
No zgadza się, żeśmy redukcję y, po pierwszym biegu zrobili i wynik mówi sam za siebie.
Patryku, jak się czujesz jako jeden z młodszych młodzieżowych indywidualnych mistrzów Polski? Czy taki sukces twoim zdaniem na początku twojej kariery może ci jeszcze bardziej dodać skrzydeł?
No myślę, że tak, no chociaż sam jeszcze w to nie wierzę, że jestem mistrzem Polski, ale No, ciężko nawet mi jest coś powiedzieć na ten temat. Ale myślę, że to pomoże w przyszłości mi.
Tak jak tutaj Sławek e, i e, wspominał, ten ostatni bieg był bardzo emocjonujący. Co czułeś, kiedy wyjeżdżałeś właśnie, właśnie do tego ostatniego biegu?
Nie no, tutaj wszystko dzięki kibicom, to byli nieliczni z Zielonej Góry i to mnie na duchu podniosło i miałem wrażenie, że większy doping miałem niż Sławek i poprzez to mnie. Wszystko. Jeszcze chciałbym podziękować z rodzinie, która była dzisiaj ze mną, oraz tacie serdecznie, oraz wujkowi Mietkowi, no i Jarosławowi i Andrzejowi Krawczykowi.
Czy jakieś pytania ze strony Państwa? To